W poprzednim odcinku.
O! Jezu! Dlaczego to się zatrzymało, a nie poszło gdzieś? No nie wierzę w to! Ja pierdolę, no nie wierzę w to po prostu!
A dzisiaj.
Hej, cześć, do was z tej strony Neskot, dzisiaj nowy odcinek z Obcego i dzisiaj... Wiecie, co zrobimy? Znajdziemy drogę do biura szeryfa. Czyż nie szeryfa? Szeryfa? Dobrze? Tak, szeryfa, dobrze zapamiętałem, widzicie? Odwijam dobrą pamięć. Wow, tego się nie spodziewaliście, prawda? Tego się nie spodziewaliście. Zachęcam was do kupienia moich koszulek na www.neskot.kapsel.pl. Dlaczego was zachęcam? Bo są zarąbiste. Nie no dobra, tak naprawdę są fajne. No kurde, no wiecie dobrze, bo pokazywałem w nie jednym odcinku, no. Dobra, części paliwo do męża ognia 25. No dobra, ej, okej. Ile już mam? Mam 50, 70, 80, 121, oh yeah! Dobre, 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 dobre. Co to było? Takie piu, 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 piu. To mogło być wszystko. Teraz się boję, bo nie wiem, co to było. Dobra, zmierzamy w stronę korytarza 15,5, 15, 16 i zobaczymy, co będzie się działo za 2, 13,5 sekundy. Tak, dokładnie.
Damn it, I don't know. I'm trying to contact Samuels. Maybe he knows what the hell Apollo is playing at.
Tak, Apollo pogrywa z nami w trzy dupy i nie wiadomo, o co mu chodzi, więc musimy się pana przestrzegać, pana Apolla. Bo tak być po prostu zwyczajnie nie może. Wy chyba dobrze rozumiecie, o co mi chodzi, prawda? Wiecie, pan Apollo, wiecie co tutaj tam, o i tamte itp. Itd. Więc ja wolę nie ryzykować z panem Apollo. Wolę zostać w ukryciu i się nie wychylać. Chociaż ja wiem, że Apollo to tak naprawdę jest ten statek taki, czy coś tam, no właśnie. To wszystko, na czym jesteśmy aktualnie, no. Ale no dobra, nieważne, a nie, to może jest system, czekajcie, nie pamiętam, co dokładnie było. Coś na początku gry o tym było mówione, nie pamiętam.
Wait, thought I heard something. It's out there.
Okej? Był jeden, prawda? Był jeden. A! O fuck! Jezu! Co, on chce mnie zabić? Znaczy, no wiemy, że chce mnie zabić, ale kurde! Mam 10 amunicji! Mogę ich rozwalać normalnie! Dobra jest, pasuje mi to. Teraz cisnę, teraz mogę, gra, teraz mogę. Jestem na... O Jezu! Nie strasz mnie, debilu, bo bym cię już zabił! Co za debil! Ja cię! Widać, że nie zależy mu na jego własnym życiu. Chyba w złą stronę pobiegłem, wiecie? Tak, zdecydowanie w złą stronę pobiegłem, ja wiem o tym. Walę to, cisnę, cisnę w każdą stronę świata. 13,5 też.
Ty jesteś człowiekiem, ciebie nie zabiję. Spokojnie, nie musisz uciekać. Ale zabiję resztę. Resztę, która wejdzie mi w drogę. A! O Jezu! Co to było? O, ja mam jednak... Tu rewolwer jest! Jak ja mam tam przejść na dół? Aha, tędy. Teraz tutaj. Ha! Dobre! Naboje do strzelby. Jeden? Co, z jednym nabojem chodził, kuźwa? No chyba sobie jaja robicie. Nie wierzę w to. O, tutaj! Wiedziałem, że dobrze poszedłem wcześniej. Wiedziałem.
Wait, for God's sakes, Apollo's let the androids off the leash. They're attacking on sight.
I don't know what the hell this is. They're not just responding to trespass violations, it's like they're hunting.
For who?
For everyone and anyone.
What do you mean?
Stand by.
Muszę iść do tyłu, to pójdę w tą stronę. <laughs> Haha, ale zaskoczę androidów, no. Amunicję do czegoś zebrałem, nie wiem do czego. A do czegoś najważniejsze jest to. Tak. Chcę zobaczyć, co tu jest. Mapy! Wiedziałem, że opłaca się tutaj iść. Wiedziałem. Tam jest android, dobra, wiemy, że na dole jest jeden android albo człowiek ewentualnie. Nie wiadomo, co to jest, ale wszystko jest możliwe. Wszystkiego możemy się spodziewać, póki co nikt do nas nie zmierza, ale my idziemy do niego. Oh yeah, będzie się... O, idzie do nas! Chodź! Co? Powiedział do mnie dziwko? Czy on powiedział do mnie to brzydkie słowo na dy? Aaa! O Jezu! Poczekaj! Poczekaj, ziom! Poczekaj, jeszcze... Daj mi przeładować! Daj mi przeładować! Aaaa! Jezu, wystraszyłeś mnie, chłopie! No nie, no nie gadaj, że z miotacza ognia jeden strzał wystarczył. <laughs> Ale 10 nabojów z rewolwera, no proszę cię, kurde, gro. Nie przesadzaj, naprawdę. <laughs> Dobra, niech będzie ta strzelba, ona jest o wiele lepsza. Okej. Znaczy miotacz ognia też jest niby niczego sobie, ale... Dobra, tutaj muszę iść.
Póki nie kończy mi się amunicja, to jest okej. Jak mi się skończy, to już nie będzie okej.
Wait, I've got some security shutters in my room. Can you open them? Wait.
Wait!
You murdering bastards! Leave him alone! Stand down!
Oh! Fuck, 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 fuck. Uuu. Jak masz stać spokojnie, jak mu wyrywasz dupę z kolana? A? Znajdź inną drogę. No to ty kurde nie powiesz, nie wiesz? Myślałem, że będę tam stał, dopóki magiczny robot nie otworzy mi drzwi. No kurde. Co za mało logiczna jest ta gra. Gdzie mam iść? Tam mam iść. Dobra, w takim razie idę tam, gdzie byłem. Idę tam, gdzie byłem, a co tam? Gdzie mam iść? Dookoła! Tak też można, czemu nie? Czemu nie? O, tu kolejna mapa. Nieźle. Wszystko pozamykane. Wszystko pozamykane. Czemu nie? Zamknąć najlepiej wszystkie drzwi. No tak, i mam iść na górę tam, gdzie byłem. No nie, no, nie wierzę w to. Nie wierzę, że ta gra tak się na mnie zleca, tak się nade mną. O, tu mam iść. A, tu nie byłem. Hello? Is it me you're looking for? I can see it in your eyes. Ale ja nie umiem śpiewać. Nie będę się wygłupiał, bo to debilnie brzmi. Oh yeah. Przeładujmy sobie miotacz ognia, czemu nie? I tak nic nie marnujemy, a tylko zyskujemy w magazynku więcej magazynku, magazynku więcej magazynku, Dobra, gdzie teraz? Mamy iść tam. Tam, tutaj. Dokładnie w to miejsce. Uuu, safe! Czy ja słyszę safe? Tak, ja słyszę safe. <gasps> Ale najpierw zbiorę wszystkie itemy. Żeby potem nie robić tego trzeciej, czwartej, piątej, szóstej, siódmej, ósmej, dziewiątej, dziesiątej, 11, 12, 14, 18, 20, 25, 26, 45 i 60 raz. Chyba dobrze rozumiem. Dobra, mogę zapisać. Dobra, mogę iść dalej. Please stand by. Please stand by. Akumulator, detonator, raca, fraca. Siaka, maka, faka. Stwórzmy sobie coś, na przykład mina i... A nie możemy, kurde. Weźmy sobie na przykład, stwórzmy sobie pałkę ogłuszającą, też nie możemy, apteczkę. Apteczkę mogę stworzyć, czemu nie? Stworzę bombę, albo nie, bo na to strasznie dużo wszystkiego idzie. Granat hukowy, o, to może się przydać, zdecydowanie może się przydać. A co potrzebne jest w ogóle na ten? Brakuje mi tylko akumulatora chyba. Tak, akumulator, dobra. Czyli musimy szukać akumulatora. Okej, zapamiętałem. Przytrzymaj, naciśnij S i ciśniemy dalej. Dobra.
Ja wiem, miałem iść w ogóle w drugą stronę, ale lubię zwiedzać wszystko. Akumulator! No i proszę, normalnie jakbym się gra słuchała, no. Gdzie jest tutaj? To. Zapewne spytacie się mnie, a co to jest, Neskot, ta mina EMP? Albowiem to jest impuls elektromagnetyczny, który wyłącza wszystko w pobliżu, znaczy takim, wiecie, no tak troszeczkę wyłącza maszyny elektryczne, wszystko co jest elektryczne wyłącza po prostu i możemy sobie spokojnie przejść obok nich, nie dając się zabić po prostu zwyczajnie. Rozumiecie chyba, prawda? Rozumiecie, nie jest to trudne do zrozumienia. Jest, a zresztą mówiąc bardzo łatwe. Tam wolę nie iść, naprawdę. Pójdę tutaj, o, w dół. Pamiętam, to byłem tutaj. Tak, wiem, że jest pode mną, ja wiem. Znaczy nade mną, nie pode mną, bo pode mną byłoby trudno, żeby był. O, kolejna skrzynka. Okej.
You can trust our work we chose. Always there, always helpful, always working for you. Our synthetics are made to be simple. No emotional simulations, no blinding qualities. They just work for you.
Myślicie, że ja tędy gdzieś dojdę w ogóle? Gdzie ja w ogóle tędy dojdę? Bo dojdę tutaj o dalej i nie będę, i w sumie nie mam dalej od tego, czyli mogę pójść tutaj dalej, może będzie akurat przejście na drugą stronę. Ej, to nie jest wcale taki zły pomysł, czyż nie? Dobrze idę, prawda? Tak, dobrze. O, akumulator przypadkowo jeszcze znalazłem sobie. Dobrze, genialnie. Spoko, Maroko się zmierzy na oko, jest okej. Chyba że będzie przejście tylko i wyłącznie do tego pokoju obok, w którym chyba przed chwilką byliśmy, ale nie jestem tego pewien, więc zobaczymy sobie to za chwilkę. Możemy iść dalej tam, czy... Nie, nie ma sensu już. Tak, to jest wejście obok do pokoju. Tutaj dobrze nikogo nie ma w środku, więc sobie wyjdziemy. Na luzie. Okej. Tak, tutaj jest pusto, to dobrze. To jest kuchnia? Chyba kuchnia. No dobra, idziemy w takim razie teraz tutaj do dołu, tu gdzieś... A nie, czekajcie, nie wiem, gdzie my w sumie mamy iść tutaj, wiecie? Wyszliśmy. O, terminal! O, czekajcie, dawno w sumie nie zaglądaliśmy żadnego terminalu tak naprawdę, wiecie? Jest coś tutaj, folder uszkodzony, dźwięk, ludzie, dobra.
I've been camped out here for maybe 24 hours.
Otworzymy to sobie wszystkie mieszkańcy, bla, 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 bla. Jakie masz plany, to raczej nas nie interesuje.
The people here are scared.
Jakie on ma plany, zagrożenie też nie.
But I still believe that Marshal Waits will kill the teacher.
No dobra. Tu będą drzwi do otwarcia. Coś tu jest na zewnątrz? Nie ma.
Infected
I musimy teraz iść w... Gdzie my kuźwa jesteśmy? Czy my weszliśmy gdzieś na górę?
danger. Infected themselves. People are turning on each other for food, for water. I cannot stay here.
Gdzie ja kurde jestem? Czy ja tu byłem wcześniej? Nie, ale... A, wiem, dobra, okej.
O kuźwa! Wypierdzielaj! Sorry. Wiem, przeklnąłem. Sorry. Sorry, ja coraz więcej ostatnio przeklinam, nie wiem dlaczego, ale sorry za to. Naprawdę was przepraszam, naprawdę sorry. To już nie pierwszy raz dzisiaj chyba.
Solomon Galleria, our shopping mall, caters to all the needs of visitors to the station, as well as Sevastopol's long-term population. Nearby, our law enforcement officers can be found ensuring
Leży tutaj coś... O, jest, dobra.
Waits, we should talk about what happened in San Cristobal.
Plan emerytalny, wow.
the Josiah
Now, it was a nasty business, and I understand that you want to deal with it as quietly and quickly as possible. But I wanted to make sure you didn't do anything rash.
families living on Sevastopol, providing executive suites for
I'm talking about catching the specimen without killing it.
15 sekund, nie chce mi się szczerze czekam, więc puszczę drugi dźwięk.
If we play it smart, we could be set up for life.
Najważniejsze, że puściłem i to się liczy, wiecie?
I have a connection. I can set it up. You're getting old, Waits. You can't do this forever. And what are you going to do when Sevastopol closes?
O, dobra. Tu jest gdzieś, słyszę save'a w pobliżu.
You have my number. Ransom out.
Tak mi się wydaje, chociaż nie jestem pewien, ale coś słyszę. <gasps> To jest tu! Office to jest, ej! To jest office, ludziska, tam jest save. Wiedziałem, że tu jest save, wiedziałem. Tak coś właśnie podejrzewałem, że to jest safe w pobliżu. No i proszę, i się trafił akurat tam, gdzie miał być. Bardzo ładnie. Zobaczymy, czy może w pokoju, gdzie był, o ile w ogóle jest otwarty, gdzie był, jak to się nazywa? Tutaj o? Nie, stąd teraz przyszedłem. W pokoju, gdzie... O, czekajcie, bo uciekł ten ziomek i nie wiem, kto to był, nie pamiętam. Tutaj coś jeszcze było, wiedziałem. Czujnik. Części. Kolejne części. I nic niestety do miotacza ognia już nie ma, więc... No to jest ten minus niestety, okej. Nie w tą stronę mam w ogóle iść, ale pójdę w tą, zobaczymy, co tu jest. Jest skrzyneczka, proszę bardzo, amunicja do... No i proszę, opłacało się to iść, dobra. Obok jest jeszcze skrzynka, więc tam też sobie pójdziemy. Tylko nie wiem, jak się tam dostać, więc... Nie, dobra, oleję to, wiecie? Oleję to. Dobra, idźmy tam, gdzie musimy iść, czyli idźmy... A, czekajcie, co jest tutaj? Centrum dowodzenia ze Star Warsów wzięte normalnie. Nie zamykajcie drzwi przed nosem dla kobiety. To jest nienormalne! Dobra. A gdzie jest koleżanka, która leżała na stole? Czyżby też uciekła? A czekajcie, a tutaj coś będzie? Nie, ale coś się do nas zbliża wielkimi krokami. A tutaj coś będzie? Nie, tu były zamknięte. A stąd przyszliśmy, okej. W takim razie, znaczy nie, w sumie nie stamtąd przyszliśmy, ale przyszliśmy powiedzmy gdzieś stamtąd, prawda? Dobra. O, pan! Hello, baby.
Rip.
Rip, they're all dead.
Ja wiem.
The android slaughtered them.
Why? Why the fuck?
I don't know, but I think Samuels does.
Wymagany kod.
Why?
Waite sent him to access Apollo. I need to find him. Have you seen Taylor and Marlowe?
No.
Idziesz ze mną, chłopie?
They're not here.
To ja cię Nie, poczekaj, nie bój się pałki, nie bój się pałki, spokojnie.
I think they may have got clear. Ricardo.
Ricardo!
Ricardo! If I go after Samuels, can you run this place?
Ricardo, nie krzycz na trupa!
I need eyes and ears.
I'm not fucking staying here.
Ricardo, I need you to do this. Can you man the station and keep me covered? Ricardo!
Yeah, sure. Of course.
Sit tight. Lock the fucking doors and don't let anyone in. Look after me. I'll come back for you.
Okej. Czyli teraz jesteśmy w dupie jasnej, ciasnej i normalnie, niczym normalnie przerąbane. Zabij jednego, na jego miejsce przyjdzie drugi. Zabije trzeciego, na jego miejsce przejdzie czwarty. Super duper. I tam jest Android, no proszę bardzo, no. Android, no dobrze, że nie ma Symbianów, bo jednak byłyby problemy, a jakby jeszcze iOS przyszedł, no to normalnie by było masakra jednym słowem.
Why not ask me about Sevastopol's safety protocols?
Gdzie ja kuźwa muszę iść?
Come with me, please.
What? Zauważył mnie! Dawaj, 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 dawaj! O, dawaj, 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 do tyłu! Tutaj!
All safety protocols.
Ty, a w dupę chcesz? A w dupę, nie! Wypierdzielaj! Won! O Jezu! Nie no, weź, nie baw się ze mną! Dobra, otworzył mi drzwi, otworzył mi drzwi, ale nie idzie za mną.
It seems you
Ci, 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 jest dobrze, jest dobrze. O, mam jeszcze jeden nabój, dobrze. Ło! Tam jest następny, super. O ja pierdzielę. Nie! Won! To są drzwi. Nie mogę otworzyć, dobra jest. Nie, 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 nie ma tu nikogo, spoko. A! Wow, wow! Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
O, idzie za mną. Jak to nie? Chcesz mnie zabić? To jak mam nie uciekać? On chyba porąbany jest, no. Bo mu łeb upadło. A! Uuu, poczekaj, będę biegał, będę biegał, będę biegał. Cicho! Cicho! O fuck, dwa przyszło! No nie! <laughs> Czekaj, spróbuję dwóch zdjąć na raz. Tak, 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 słyszałem. Cicho! Ale wiecie, że ja mu ucieknę, prawda? O kurde, może jednak nie. Cicho! Won ode mnie! Przyjechał. No super, a to jest safe. Cicho! Jedźcie ode mnie! Zrobimy jeszcze jedno kółeczko. Zrobimy kółeczko, zrobimy kółeczko. Jak oni tutaj przyjdą bliżej, to pobiegniemy wtedy tam. Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Jest, jest, jest.
Sebastopol Science and Medical Tower.
Jej! Co to było zaproszenie? Zagrożenie skażeniem. Myślałem, że sarkazmem. Jest, udało się. A tam był safe. A, mam nadzieję, że przy wyjściu też będzie safe. Jezu. Ojeju. No normalnie jest mi przykro, że oni tak bardzo mnie nie lubią. Tak bardzo mnie nie lubią. Dlaczego oni tak bardzo mnie nie lubią? Jedziemy! Wiedziałem, że tutaj, wiedziałem. Tam jest safe.
Station serving the San Cristobal Medical Facility and Seegson
Clear.
I can see activity on terminals on the top levels of Seegson Synthetics.
Synthetics.
Kończymy odcinek, kończymy odcinek. Ja się z wami żegnam, na razie, cześć, bye, widzimy się w następnym, cześć. Pa, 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 pa. Jeszcze dokończymy tylko to, co mówi.
Ricardo, I need you to focus. You're in charge now.
In charge? In charge of what? A room full of dead people? This is fucked up!
Focus, Ricardo. If Samuels can talk to Apollo, he can get the androids to stand down. Then this'll all be over.
Dobra, to na razie, cześć, pa, widzimy się w następnym odcinku. Znajdź Samuela w Cześć, pa. Możecie kupić moje koszulki na neskot.kapsel.pl, a na moją stronę możecie zajrzeć na neskot.com. Pa, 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 pa.